Cześć wszystkim! W dzisiejszym wideo pokażę Wam, jak zacząć swoją przygodę z inwestowaniem na platformie smart invest studio kropka com. Jeśli jesteś nowy w świecie tradingu i szukasz prostych wskazówek, jak otworzyć swój pierwszy rachunek, to trafiłeś we właściwe miejsce. Dzisiaj przeprowadzę Cię krok po kroku przez cały proces. Zaczynamy. Pierwszym krokiem jest wejście na stronę główną smart invest studio kropka com i kliknięcie w przycisk Otwórz konto. To bardzo proste. Wystarczy przejść przez formularz rejestracyjny, który wymaga podstawowych danych, takich jak imię, nazwisko, adres e-mail oraz numer telefonu. Ważne jest, aby dane były zgodne z rzeczywistością, ponieważ będziemy ich potrzebować na kolejnych etapach weryfikacji. Po drugie, przechodzimy do weryfikacji tożsamości. smart invest studio kropka com stawia na bezpieczeństwo swoich użytkowników, dlatego musisz przesłać kopię swojego dokumentu tożsamości. Może to być dowód osobisty lub paszport. To pomaga zapewnić, że nikt inny nie uzyska dostępu do Twojego konta. Kolejny krok to wybór rodzaju konta, który najlepiej odpowiada Twoim potrzebom. smart invest studio kropka com oferuje różne typy rachunków w zależności od Twojego doświadczenia i oczekiwań. Dla początkujących zalecamy standardowe konto, które zapewnia łatwy dostęp do narzędzi i zasobów niezbędnych do efektywnego handlu. Dla bardziej doświadczonych traderów dostępne są konta premium z dodatkowymi funkcjami i korzyściami. Czas na wpłatę środków. Po zweryfikowaniu konta możesz przystąpić do dokonania pierwszej wpłaty. smart invest studio kropka com umożliwia różne metody płatności, karty kredytowe, przelewy bankowe, a także popularne systemy płatnicze, dzięki czemu wszystko odbywa się szybko i wygodnie. Teraz, gdy Twoje konto jest już aktywne i masz środki na nim, możesz rozpocząć inwestowanie. Skorzystaj z dostępnych na platformie narzędzi do analizy rynków, aby podejmować świadome decyzje. Pamiętaj też, że smart invest studio kropka com oferuje materiały edukacyjne, które pomogą Ci rozwijać swoje umiejętności i lepiej zrozumieć rynek. Podsumowując, otwarcie konta na smart invest studio kropka com to prosty proces, który zajmie Ci tylko kilka minut. To pierwszy krok w kierunku osiągnięcia sukcesu finansowego i zdobycia wiedzy, która pomoże Ci zarabiać na rynkach finansowych. Jeżeli podobało Ci się to wideo, zasubskrybuj nasz kanał, daj łapkę w górę i zostaw komentarz. Jeśli masz pytania dotyczące otwierania konta, chętnie na nie odpowiemy. Do zobaczenia w następnym wideo.